Hej, witajcie w pierwszym odcinku z gry Minecraft na modach. Dziś zrobimy sobie gyrokopter. Jestem aktualnie w, w trakcie zbierania surowców na niego, więc już teraz zostaw suba, łapkę w górę oraz komentarz. Okej, jestem po krótkiej przerwie, niestety shader i tekstur paka musiałem niestety wyłączyć. Do nagrywania to się zbytnio nie nadaje. Dobra, na pewno potrzebujemy dużo wełny. Bardzo dużo wełny. Więc tutaj mi wybiję kilka owiec. Dawać wełnę, dawać. I ty też. Ktoś tu jeszcze chodzi. Tu jest jeszcze jedna owieczka. Tak, wełny na, na pewno potrzebujemy dużo. Potrzebujemy dużo też y, sztabek metalu. O, jeszcze więcej wełny. Fajnie, wełny akurat już mamy dość na pewno. Aktualnie jestem w wiosce, bo tu najłatwiej zdobyć właśnie wełnę i, i sztabki metalu. Dlatego dawaj tym... Oj, zabiłem cię. Ciebie nie chciałem uderzyć, ale... Daj jeszcze tą wełnę. W piecyku nie ma nic. To jest chyba kwarc, ale nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy. Za co bym to mógł wziąć? Za... Hmm. Za zwykłą księgę. A, dioryt. To tego, tego też nie potrzebujemy. Idziemy zwiedzać sobie wioskę dalej. Tutaj ryby. Ryby wyskakują z wody. Umierają. U ciebie chyba już byłem nawet. O, jaja. Ciekawe, czy ja te jaja mogę zabrać. Jakbym zniszczył tą deskę. Nie, ja, ja je rozwalam. A szkoda, bo te jaja by mi się przydały. Dobra, idziemy dalej. Skrzyneczka jakaś elegancka. To możemy pozbierać. To też przyda się. Stół alchemiczny nie potrzebujemy. Mamy już jeden. O. Perełkę dawaj.
Siema golem. O, węgiel, daj, daj węgla. Tu mamy trochę żarła, to żarełka też nie potrzebujemy póki co. Co ty tu masz ciekawego? Na pewno skrzyneczkę, szmaragdy. Troszkę chlebka, chlebka już mam pełno, książki też mi nie potrzeba. Ty, oddawaj mój piecyk. Co tam ciekawego masz? Nic. Tu są krówki. Z krów nie potrzebujemy aktualnie nic. G. Gyrokopter. Potrzebujemy na to śmigło. Dwa kadłuby i dwa żagle. Na kadłub potrzebujemy trzy sztabki. I tak, to bym miał. Na śmigło potrzebujemy pięć sztabek. A na żagiel, tutaj był żagiel, potrzebujemy ta. Dobra, prawdopodobnie powinno mi wystarczyć. Nie to. U. Baza dwa. Prześpijmy się, żeby było jasno. To, co mi niepotrzebne, to wyrzucić z powrotem do skrzyneczek. Tak, to mi się przyda na pewno. Na pewno mi się przyda jakieś drewno, którego, którego chyba nie mam. Ale to nie zrobimy sobie. Co straszysz?
Ustawienia muzyki, trochę muzykę ściszymy. Zrobimy sobie tak. Zwykły kamienny, bo mnie nie stać na, na lepszy. Zetnijmy jakieś drewienko. Tyle powinno nam wystarczyć. I teraz robimy tak. Na pewno śmigło. Na pewno dwa kadłuby. Na pewno zombie, zombiaka wybić. A czekaj, ja mu rzuciłem to. Dobra. Zombiaka wybiliśmy. Na pewno potrzebujemy dywanów. A jeszcze dwa. Ty, mewa, co mi kradziesz miecho? Dobra, tutaj mamy tak. Potrzebujemy jeszcze nici. Nici, której gdzieś tutaj ją widziałem, tutaj. Zrobimy sobie dwa żagle. Robimy sobie helikopterek, który wygląda mniej więcej tak. Ja sobie oczywiście jeszcze postawię jeden dodatkowy. Wygląda nie najgorzej, lata. Co prawda wolno, bo wolno, ale zawsze to lepiej niż chodzić z buta. Dobra, wylądujmy sobie. Można tutaj slot na broń. Na ulepszenie, na ulepszenie i na ulepszenie. Można go ulepszyć, z tego co się orientuję. Silnik. Ulepszone śmigło. Więc ulepszenia są. Tylko żeby zrobić silnik, to trochę nam potrzeba.
Neteryt, neterytowa cegła, różdżki i, i kule. Dlatego na razie go nie będziemy ulepszać. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie suba, łapkę w górę oraz komentarz. Widzimy się już w kolejnym filmie. W kolejnym filmie zrobimy sobie, już wam pokażę, co sobie zrobimy. Zrobimy sobie samolot. Tak samo trzy kadłuby, silnik, śmigło. Większość rzeczy już będę miał na niego. Także widzimy się w kolejnym filmie.